Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a wraz z Astro będziemy wykonywać zadania tygodnia trzeciego. Na samym początku chciałem wam serdecznie podziękować za wszystkie lajki, dislajki, komentarze pod filmem, suby, suby z dzwonem, suby bez dzwona, dołączenie na Discorda oraz wsparcie naszego kanału poprzez YouTube'a, jak i kodem WazziGaming. Dziękuję bardzo. No i przechodzimy do pierwszego zadania. Zadania są bardzo banalne, szybkie. Pierwsze zadanie to będzie zdobądź osłony zero na sto. No, coś nie widzę tych kewików. Dobra, zobaczmy dalej. O, jest skrzyneczka. Apteka. O, są poty. Mega szybkie zadanie. A, tu jest skrzynka w tym chyba elewatorze. A, ona jest wyżej. Są tutaj pochowane na tych wodnych piaskach. Ok, jest pot. No i zadanie pierwsze będzie wykonane. Stówka i przechodzimy do zadania numer dwa.
Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia.
Zadanie numer dwa również szybciutkie. Przeszukaj skrzynię, tak po prostu, dlatego ich nie rozwalam. Pojemniki niestety się nie liczą. Tutaj gdzieś ta skrzynia była za ścianą. Spokojnie, tutaj powinienem mieć dziesięć. Tak, jest za ścianą, dobrze pamiętam. Oj, sztucer, ale fajnie. I teraz następne piętro. O, tu już nic nie ma. Tylko cztery skrzynki? Co jest? Dobra, lecę tam dalej. O, jakie graffiti.
Okej. Piąta, myślę, że tutaj można do tych domków przejść. Tutaj też zawsze są skrzyneczki na poddaszu. Let's go. A jednak na parterze. Się pomyliłem. U, niebieska M K, ale ładnie. Dobra, i tutaj jeszcze powinny być. Pamiętam, jak graliśmy hot dropa, zawsze były na poddaszu. I jest aż zero, pięknie. A, jest na pierwszym piętrze. O, czy to jest... No to jest kolorowa bandażownica. My potrzebujemy granatnik. Widzę, widzę. Nie ma nic do wybijania. Wow, kolego. O! Fajne rzeczy. Tutaj też było dużo skrzynek. Na tych pick-upach. dziewięć na dziesięć. No i tutaj powinna być, to są toalety, nie, pralki. Co to? Aha, to jest granat taneczny. Tutaj będzie w rogu, a nie w pick-upie. Ale to już nie otwieram. Astro sobie przeszukaj. Tutaj jeszcze pół lokacji zostało na spokojnie. Tak samo jeszcze na tym skateboardingu są i na tym żelku? Nie pamiętam, jak on się nazywał. No i przechodzimy do zadania numer trzy. Trzecie zadanie polega na trafieniu przeciwników z odległości do piętnastu metrów. Do piętnastu metrów. Czyli trzeba bardzo blisko i walicie po kostkach. No coś to strzelanie po kostkach mi nie idzie. dziewięć na dwadzieścia. Tam jest jeszcze jeden. Nie! Czemu? Czemu go zlikwidowałem?
Patrzcie na to, mistrz Aima. Trzeba w ogóle zada jakieś obrażenia. To jest niesamowite. Po sto trzydzieści po kostkach. Ja nie wierzę w tą grę. No i przechodzimy do zadania numer cztery. W celu wykonania czwartego zadania traf przeciwników lub siebie granatami uderzeniowymi. Lecimy tutaj do kociego zakątku, no i podnosimy wyrzutnię uderzeniową kitka. Jak uda wam się e, dolecieć tutaj w strefie, tak jak nam, to zadanie po prostu będziecie mieli ułatwione, nie będziecie musieli go zabijać, tylko sobie po prostu podniesiecie tą wyrzutnię. A to jest w ogóle jeszcze nieskończone, to polecam tą wyrzutnię. Jak ty <laughs> można spamić? Co jest? Latająca Spider-Gwen. No i zadanie numer cztery mamy zaliczone. Astro, chodź do mnie po wyrzutnię. No i przechodzimy do zadania numer pięć.
Za czym przejdziemy do dalszej części nagrania, chciałem wam serdecznie podziękować za ostatnie komentarze. Są to wyróżnione komentarze dnia. Przypominam wam o tym, żeby komentować filmy, a kto wie, może na następnym odcinku to wasz komentarz będzie wyróżniony.
W zadaniu numer pięć musimy przetrwać graczy. Niestety to jest stu graczy. Tak więc będziemy musieli mimo wszystko nawet po wygranej wystartować jeszcze jedną grę. Pamiętajcie, że możecie sobie to zawsze przyawczyć, nie musicie się tam jakoś męczyć. Wystarczy, że wylądujecie na jakimś drzewie na środku mapy czy coś i wam ponad połowa tego zadania poleci, albo sobie po prostu rozegracie parę gier na chillku i również zadanie będzie wykonane. Ja dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Przypominam, że możecie zawsze podzielić się pod filmem komentarzem, lajkiem, dislike'iem, jeśli wam się podobał, nie podobał. Dołączyć do naszego Discorda Wazzilandia.
A jeśli chcielibyście <clears throat> mnie wesprzeć, to zapraszam również do... <clears throat> Sorry, jeszcze nie jestem do końca zdrowy. Zapraszam również do wsparcia mojego kanału kodem WazziGaming albo poprzez YouTube'a. Ja Wam nie zabieram więcej czasu. Życzę miłego dnia czy tam wieczora i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!
Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!